Założycie swój własny salon piękności w domu. Bardzo Wam polecam. Kochane, kochane, kochani, bardzo często chcemy jakby zatrzymać czas. Czy chodzimy do spa, do salonów piękności, robimy różne rzeczy, żeby zatrzymać ten czas, żeby być młode i piękne, tak? I dzisiaj właśnie ja o tym. Wprowadzamy nową markę na rynek. Jest to marka Lazizal. Tutaj mam właśnie całe opakowanie, takie, żebyście zobaczyli. Jest to krem, są to kapsułki dwufazowe i serum. Zaraz Wam to wszystko pokażę po kolei. E, tutaj mamy taką e, ulotkę Lazizal. Jest to nowa marka odmładzająca, przeciwzmarszczkowa do cery dojrzałej. Przede wszystkim elastyczność, jędrność, poprawiamy kontur twarzy. E, I ja dzisiaj w relacjach nagrałam Wam też bardzo wiele takich rzeczy, gdzie mój mąż był dzisiaj moim modelem, ponieważ bardzo często słyszę od Was, że ja od zawsze dobrze wyglądam, ponieważ stosowałam i posty doktor Dąbrowskiej, naturalną suplementację i tak dalej. Więc chciałam dzisiaj pokazać Wam na moim mężu, na skórze dojrzałej, jak to wygląda. Zapraszam Was do moich relacji, żebyście zobaczyli, jakie efekty. Dzisiaj z moim mężem używaliśmy serum. Serum, które działa, ma działanie właśnie trzydziestosekundowe i po trzydziestu sekundach wygładza wszelkie bruzdy, zmarszczki i tak dalej. Kolejna rzecz to jest krem Lazizal, który po trzydziestu minutach widać działanie tego kremu. Co jest fajne? Fajne jest to, że firma zadbała o to, żeby był bardzo higieniczny i w momencie nie otwieramy tutaj całego kremu, ale jeżeli go chcemy użyć, nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, naciskamy tylko i krem wychodzi nam i w ten sposób używamy tego kremu. Więc to jest, o, trochę na rękę użyję sobie. To jest też innowacyjna metoda stosowania kremów, tak żeby było higienicznie, żeby nie było dostępu do żadnych bakterii i żeby też ten krem od środka się nie psuł. Dlaczego? Dlatego, że on jest przede wszystkim na naturalnych składnikach. Więc firma zadbała o to, żeby właśnie był całkowicie bez dostępu do takich zewnętrznych bodźców, które mogłyby popsuć właśnie ten krem. To jest fajne. Mamy jeszcze tutaj, żeby zadziałać tak kompleksowo. Wiecie, że ja bardzo często skłaniam wszystkich do tego, żeby od wewnątrz dbać też, a teraz możemy zadbać i od zewnątrz. Dlaczego nie mieć naturalnego salonu piękności w swoim domu? I tutaj mamy jeszcze kapsułki dwufazowe, też naturalne, na naturalnych składnikach, które będziemy sobie łykać i to jakby da nam efekt taki kompleksowy. Serum, krem i kapsułki. Serdecznie Wam wszystkim bardzo polecam i kobietom, i mężczyznom marka Lazizal. A jeszcze powiem Wam jedną rzecz, że tutaj macie możliwość, jeżeli odezwiecie się do mnie na priv, ja Wam wszystko wytłumaczę, macie możliwość, aby zakupy, które zrobicie, po pierwsze mieć taniej, a po drugie, żeby Wam się zwracały. To jest najważniejsze. Czy produkt, który kupujecie w Rossmannie lub w jakiejś galerii, zwraca Wam się? E, nie, po prostu wydajecie na niego pieniądze, a mi wszystkie kosmetyki, wszystkie rzeczy, które ja kupuję, zwracają mi się. Więc dlatego warto to kupować. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie i widzimy się na Messenger.